Młody, widziałeś, co się działo na ostatnim meczu? No widziałem przecież. Przez to, że tak bardzo walczyliśmy o ciebie, cały zespół się od ciebie odsunął. Nie rozumiem dlaczego. Musisz zapamiętać jedną rzecz. Żaden piłkarz nie jest ważniejszy od klubu. Trenerze, jestem tego samego zdania. Wina jest po mojej stronie, dlatego chciałbym, żebyś w tym meczu grał pod kolegów. Wszystko im wykładał do bramki. Nawet jak będę miał na pustą? Nie no, wtedy to strzelaj. I trener myśli, że to zadziała. Musi. Mam nadzieję. Dobra piłka, co? Dawaj, młody, dawaj! No ale za plecy dajesz! Uuu, nie pamiętam, kiedy ostatni raz młody tyle podawał. Szkoda, bo ma bardzo dobry celownik w nodze. Trener, to nie działa! Łysy, to jest twoja gra w obronie? Panowie, co wy gracie? Robią was jak dzieci! Brawo, młody, już nas drugi raz uratowałeś. Siwy dym, co my dzisiaj gramy?